Jesteśmy na manifestacji w obronie polskiego rolnictwa przed kancelarią premiera. Wiemy, że dzisiaj pani premier jest na spotkaniu z Orbanem i widzimy tutaj tę wzruszającą scenę. Ten sympatyczny pan w czerwonej kurtce to jest nasz przyjaciel Zenon Ryszard Nowak. Zenon Ryszard Nowak zbiera podpisy pod swoją kandydaturą. Nie bał się dzisiaj przyjść, nie wahał się być z rolnikami polskimi. Widzimy tutaj podpisy. Zenonie, ile już zebrałeś podpisów pod swoją kandydaturą?
49 dzisiaj.
Czyli pan będzie 50. Widzimy tutaj, czyli Narodowa Demokracja kwitnie. Widzicie Państwo, tak to wygląda. Bohaterski dzielny tata.pl zbiera podpisy pod swoją kandydaturą. Idziemy dalej, widzimy tutaj, jak rolnicy się zorganizowali, jest namiot i zamierzają tutaj być do oporu. Jesteśmy już pod tym namiotem. Jest herbata, jest nasz dziennik.
Halo? Marek z tej strony. Potrzebuję po prostu wody na herbatę i na kawę. No nie wiem, no miałem 5 termosów i poszła mi wszystka.
Pan Marek dzwoni do kogoś. Panie Marku, będzie herbata?
Będzie herbata, będzie.
Tak to wygląda. Okazuje się, że bardzo proste metody działania są najskuteczniejsze. No jest w tych ludziach, widzimy moc, są trzeźwi, to jest bardzo istotne. Dzień dobry, na kogo pan zbiera podpisy?
Ano na prezydenta Rzeczpospolitej Andrzeja Dudy.
Ale pod jaką? Na Dudę.
Na Dudę tylko.